Cześć, to jest Natalia, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, który jak widzicie zaczynam nagrywać w samochodzie. Razem z Karolem przyjechaliśmy właśnie na myjnię, bo w poprzednim odcinku robiliśmy korektę lakieru i podobno nałożyli nam na przednią szybę jakąś powłokę hydrofobową. Karol stwierdził, że musimy to koniecznie przetestować, żeby zobaczyć, czy faktycznie to działa i jak widzicie właśnie tam już myję nasze auto. Miałam dla was nagrać wstęp po drodze, ale świeci takie słońce, że nie da się nic nagrać, bo co chwilę...
Natalia, jakie to jest zarąbiste!
Działa?
Działa jak nie wiem, zaraz pokażę to widzom, sorry, ale <laughs> musiałem to powiedzieć.
Okej. <laughs> Teraz nie wiem, na czym skończyłam, Karol, dzięki. <laughs> Ale skoro Karol już to przetestował i sprawdził, że faktycznie działa, to zaraz pójdę wam to pokazać, ale zanim do tego przejdziemy, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, bo do końca tego miesiąca lecimy po 340 tysięcy subów. Zostawiacie łapkę w górę, a ja idę zobaczyć ten efekt, czy faktycznie to działa i czy te 4000, które na to wydaliśmy, nie były wrzucone w błoto. Dobra, uwaga, Karol już stoi tam gotowy i uwaga, zobaczymy, czy będzie efekt. Ej, jak to super wygląda, jaki to jest fajny efekt i to serio działa.
Dobra, widzę, wziąłem kamerę na zewnątrz, żeby pokazać wam, jak to wygląda z tej strony i patrzcie na to, zwróćcie uwagę, robimy cyk i patrzcie, jak to spływa, przecież to jest niesamowite jakieś. W ogóle najlepsze jest to, że tak naprawdę na całym samochodzie, o, ta ceramika tak działa, więc nie tylko, wiecie, powłoka hydrofobowa jest na szybach, ale o, spójrzcie też tutaj, widzicie? To wszystko od razu spływa, to jest totalny kozak ta ceramika. Natalia, położenie tej ceramiki to był jeden z najlepszych wydatków, bo czaisz, że ja teraz za 4 zł samą wodą myłem całe auto?
Ale to nie będziemy już myli pianą?
No nie wiem, na razie nie trzeba, w ogóle, wiesz, wszystko schodzi samą wodą, więc...
Bo ten kurz też tak schodzi, tak jak woda pewnie, on się tak nie wżere, tylko tak przylepiony, nie?
Tak, on jest... Tak, dokładnie, jest tak przylepiony i wiesz, on tylko spłukuje i to spływa, nie? Ale ja się Natalia mówiłem, że co 10 tysięcy kilometrów albo co pół roku musimy pojechać na przegląd za parę stówek i oni to poprawiają chyba.
Przegląd powłoki?
No. <laughs> No, parę stówek, ale nie, tam nie, spokojnie, jakoś to ogarniemy.
Parę stówek? Co 10 tysięcy kilometrów, ile już mamy?
O, ale zobacz, jaki efekt!
Czekaj, ile mamy teraz kilometrów?
Natalia, nieważne, my więcej zaoszczędzimy na tym, na myciu niż wydamy na ten <laughs> przegląd.
60 tysięcy? 3 razy w roku? 3 razy w roku?
Nie no, to tak 2 razy w roku mniej więcej, chyba. No zobaczymy, dobra.
3. 3, według przebiegu 3, Karol.
Nieważne, zobacz, jaki jest efekt. Jak będzie padał deszcz, nawet wycieraczek nie będę włączał teraz.
Karol, 3. W sumie to fajnie, Karol, że ja o takich rzeczach zawsze dowiaduję się ostatnio, ale nieważne. Dzisiaj przyjeżdża do nas Filip z Mariką i robimy sobie wieczór filmowy, bo będziemy oglądali nowy odcinek Twoje 5 minut i Azja Express Andziaks. Wy jak oglądacie ten film, to jesteście już po tych dwóch odcinkach i możecie dać znać, jak wam się podobało. My jesteśmy przed i właśnie musimy się na przyjazd Filipów przygotować. Generalnie zawsze jak widzimy się z Filipem i Mariką, albo u nas, albo u nich, to zawsze przygotowujemy coś do jedzenia i za każdym razem coś innego. No i niestety przepisy moje i Karola się skończyły i stwierdziliśmy, że musimy zrobić coś nowego. Właśnie dlatego dzisiaj zaszalejemy w kuchni, ale nie tylko z jedzeniem, ale też z drinkami, bo udało mi się znaleźć kilka super przepisów na Thermomixie. Niestety do tych wynalazków potrzeba dużo różnych rzeczy, których my niestety nie mamy w domu, więc musimy jechać na zakupy.
Natalia, patrz na te krople na masce. Widzisz, jak one śmiesznie się utrzymują?
Ale jak one się trzęsą, Karol!
Bez kitu, no.
Tak, one normalnie sobie zjeżdżają po chwili.
Ej, nie, no kozak totalny, widzowie.
Zanim pojedziemy jeszcze na zakupy spożywcze, to wpadliśmy na chwilę do galerii, bo przed naszym Eurotripem kupowałam dwie pary spodni i jednak stwierdziłam, że nie do końca one mi pasują, przyjechaliśmy je oddać.
No, ale jest tyle ludzi, że... <laughs> Ja nie, Natalia, czy my wybraliśmy dobry dzień na to?
I musimy kupić sobie szampon, bo się skończy i przy okazji ja chyba sobie kupię nową szczotkę do włosów.
I jeszcze musimy, Natalia, kupić wyciskacz do cytryn. W Mediamarkcie chyba, no bo dzisiaj musimy wycisnąć sok z limonki chyba z 200 ml i
Jakie 200 więcej?
Więcej?
Tam jest chyba 250 na jedną porcję, a chcemy robić razy dwa.
To kupujemy elektryczny, nie? Ja nie będę ręcznie tego robił.
Tylko Karol, zastanawiam się, ile limonek potrzebujemy.
Dobra, zobaczymy, idziemy najpierw to oddać.
Spodnie już oddane i przyszliśmy do MediaMarktu i niestety pojawił się problem, bo są wyciskarki, ale jak widzicie, one są takie duże.
No.
One są mega wysokie. My kiedyś mieliśmy, bo potrzebowaliśmy do jakiegoś odcinka i mieliśmy taką malutką, ale taką mini i niestety oddaliśmy ją moim rodzicom i teraz jej potrzebujemy.
Tak, taką mini, ale... No właśnie.
Ale te są za duże, Karol.
Czemu? To byłoby okej, natalia.
Karol, ona nam się nie zmieści, nie mamy miejsca, żeby ją trzymać.
No nie mamy miejsca to na takie, o, blendery, ale na coś takiego ono znalazłoby się chyba, czy nie?
Karol, to jest duże.
No dobra, natalia, ale no nie ma nic innego, ja tego ręcznie mi się nie chce tego wyciskać.
To możemy to zrobić Thermomixem, tak jak ci mówiłam.
Nie, wiesz, co to będzie zabawy i plus to też...
Nie, kroisz na pół i wrzucasz.
Ale to nie wyciśnie dobrze, bo będą...
Wyciska dobrze, wyciska.
Nie, będą tam jakieś te pływające gadżety, nie ma opcji, natalia. Musimy znaleźć wyciskarkę, jak nie tą, to musimy chodzić indziej.
Karol, później wkładasz koszyczek i przelewasz przez koszyczek.
Ale koszyczek ma...
I wszystkie gadżety zostają...
Ja rozumiem, ale koszyczek ma całkiem spore te dziury.
No nie, paznokcie tam nie wsadzisz.
Tak. Nie, natalia, musimy kupić wyciskacz gdzie indziej. Jedziemy gdzieś jeszcze. A poza tym, natalia, jeszcze jedna rzecz. Thermomix będzie się ciągle zajęty, nawet nie będzie kiedy tego zrobić.
To możemy zrobić to na samym początku.
Nie, nie możemy, nie ma opcji, bo nie będzie czasu, serio.
Sprawdziłam, że jest w Homli, ale taka ręczna.
No nie, ja bym chciał taką...
O.
No właśnie, bym chciał taką takiej wielkości...
Easy Cook to jest, zobacz.
Ja bym chciał takiej wielkości, tylko że elektryczną, no. Dobra, natalia, znalazłem. Zobacz, w Media Expercie taka wyciskarka za 69 zł, widzisz?
No dobra, na to się mogę zgodzić, bo jest mała.
Idealna. Jest mała i jest dostępna w Gdańsku, więc idealnie. Podjedziemy i kupimy, chociaż... O, tam jest jeszcze Xiaomi, więc zajdziemy, zobaczymy, może tam coś będzie.
Dało mi, niestety nie udało nam się znaleźć wyciskarki. Z takich domowych rzeczy był tylko blender i frytkownica. Ale...
Ale tam jeszcze... Nie, czajnik jeszcze był.
A, czajnik jeszcze był, tak. I to wszystko w sumie.
No chyba tak, tam za dużo nie było.
Ale zeszliśmy jeszcze do tego sklepu, gdzie są takie produkty do włosów i Karol kupił sobie szampon i ja sobie kupiłam nową szczotkę, bo w mojej starej strasznie tutaj zbiera się kurz ciągle i mnie to tak wkurza. Czytałam o tej szczotce i podobno są mega fajne, ale chciałam zobaczyć jeszcze, co pani powie i podeszłam i zapytałam, czy jest jakaś szczotka, którą polecę do moich włosów, do takich gęstych i powiedziała tą, no.
Tak, i pokazała tą. Ale czekaj, czemu ona się różni, natalia, od takich zwykłych?
Uwaga, mini test.
Rozczesałaś sobie.
No ale tylko trochę.
Daj, czekaj, ja przetestuję, daj mi, no.
Tak? Zrobisz test, bo ja loków nie mogę rozczesać.
Dawaj. Będziesz natalia miała trochę w mojej paście, ale zobaczymy, uwaga.
I co? Jeszcze będziesz używał jej?
Ty, niezła jest chyba.
<laughs> Powiem wam, że zawsze jak ja coś kupuję, to Karol później się do tego przekonuje i używa. Tak samo było z Dysonem.
No nie no.
Teraz codziennie używasz.
Żeby się... No nie no, Dysona tak, ale kosmetyków swoich nie użyłem, spokojnie, ale ty, faktycznie niezła, chociaż moja z Rossmanna za 5 zł też daje radę. Ale widzisz ten samochód? Sorry widzowie, że tak się jaram, ale spójrzcie, no przecież to jest hit, za 4 zł samą wodą jest tak umyty, to jest coś pięknego.
Jesteś już Media Expert i udało się. Jest i jest zdecydowanie mniejsza.
No właśnie, tego szukaliśmy, co prawda srebrny, ale w sumie i tak będzie stała w szafce, nie zawsze?
Mamy już tutaj kartonik, bierzemy i idziemy do kasy.
Ale będzie wyciskany dzisiaj, widzowie, pokażę wam, bo to jest atrakcja odcinka.
Już dawno temu powinniśmy być w domu, ale niestety nie możemy nigdzie dostać grenadiny do drinków. Byliśmy już w Sparze, nie było. Byliśmy w Intermarché, też nie było i teraz idziemy do Auchan i mam nadzieję, że tutaj uda nam się kupić. No i na całe szczęście udało się znaleźć, więc możemy jechać do Lidla.
W końcu. No tak, bo jeszcze Lidl, limonki pamiętaj, trzeba kupić.
Wiem.
Okej, wróciliśmy już do domu, ja się przygotowałam do robienia, czyli od razu zdjęłam wszystkie pierścionki, bo ja nienawidzę robić w pierścionkach i związałam włosy, żeby żadnych nie było.
Kitka!
Ale w ogóle tak mi się podoba taka pokręcona kitka, mega ładnie wygląda, nie?
No ładnie wygląda.
Tylko strasznie ciężko było zebrać włosy tak ładnie, bo nie chciałam jej rozczesać.
Dobra, Natalia, nie ma co, <laughs> trzeba działać, bo ty o włosach, a jest godzina...
Jeszcze chciałam o szmince pogadać, że polecam tą szminkę, bo się w ogóle nie rozmazuje <laughs> i chciałam ją pokazać.
No nie no, ładnie się trzyma, ale to potem pokażesz, bo jest 17:15, za godzinę i 45 minut Filipy będą u nas. No a my oczywiście jak zwykle w polu dopiero wypakowujemy zakupy.
Ale wyrobimy się ze wszystkim, Karol.
Wyrobimy?
Te przepisy są na godzinę 20, więc na spokojnie.
Tylko ja jeszcze muszę tak, zmontować shortsa, ja muszę jeszcze posprzątać chatę, więc ty może się wyrobisz, nie wiem jak ze mną.
I w ogóle nie powiedzieliśmy, co robimy do jedzenia.
No właśnie, dobra, to wypakujemy i pokażemy widzom, co w Thermomixie, w sensie w apce.
Dzisiaj zrobimy coś, czego w sumie w życiu nigdy nie jedliśmy, bo jest to pizza turecka, ale nie taka w takim kształcie takiego rożka, tylko zwijana. Ma bardzo dobre opinie, bo 4,8 na 216, więc jest wysoko.
Uuu, jest wysoko.
I fajnie wygląda, coś takiego kompletnie innego.
Tak, no tam jest mięso wołowe, tak? W środku, więc no zobaczymy, jak będzie smakowało, zapowiada się dobrze.
Tak. Jako przekąskę zrobimy imprezowe precelki. To w sumie będzie idealne do oglądania, żeby tak sobie, wiecie, hapsnąć, zjeść i oglądać, nie?
Tak.
W międzyczasie.
Takie kulki to są, nie? To nie są precle, tylko są takie jakby kulki z precli, powiedzmy.
Kąski.
No kąskie, dobra, zobaczymy. To jaka opinia? Czekaj. 4-4, gorzej, no ale zobaczymy.
Gorzej, no.
Oj, powiem wam widzowie, że ciężka robota dzisiaj czeka tego pana tam z tyłu.
Do picia udało nam się znaleźć kilka drinków. Po pierwsze drink kibica. Jego piliśmy, jak były Mistrzostwa Świata i on był przepyszny.
Tak. Tak, był bardzo dobry.
Dobrze mówię, Mistrzostwa Świata, tak.
Tak, no bardzo dobry był.
Mamy jeszcze ananasowe mojito, to też musi być dobre i tego też nie wiem, czy nie piliśmy kiedyś.
Nie wiem, być może.
Coś mi się tak kojarzy, ale nie mam pewności.
To też w Thermomixie i jeszcze jeden z Thermomixa.
Drink jamajski i do tego potrzebowaliśmy grenadiny.
Tak, ale jego nie piliśmy chyba nigdy. On bardzo ładnie wygląda, też ma fajne oceny, więc no zobaczymy widzowie, będzie dzisiaj co pić. W ogóle spojrzałem się za okno i widzowie, muszę wam powiedzieć o historii, przez którą wczoraj niewiele brakowało, a zostałbym wyrzucony z domu. W sumie bez powodu praktycznie, bo to nie była moja wina.
Jak bez powodu, Karol?
Nie, to nie była moja wina, Natalia.
To była twoja wina.
Nie, to nie była, nie.
Karol, to była twoja wina.
Generalnie widzowie, jak byliśmy teraz na wyjeździe, wiecie, w Austrii, w Czechach i w Niemczech, to w Trójmieście strasznie wiało i po powrocie okazało się, że no niestety z naszego balkonu wywiało pokrowiec, który był na tej, wiecie, bujaczce. Stwierdziliśmy, że no trudno, musimy zamówić nową, bo no już <laughs> tamtego pokrowca nigdzie nie było. Zamówiłem nowy.
Nie, Karol, pominąłeś jeszcze ważny aspekt.
Jaki aspekt?
Zapomniałeś dodać, że poduszka, która była na tej huśtawce, była cała przemoczona i chyba 4 albo 5 dni suszyła się w wannie.
Dobra, no tak, no ale to przez to, że pokrowiec wywiało, jak nas nie było, no nie mogliśmy nic zrobić.
Ale to jest ważne, żeby dalej opowiadać.
No ale generalnie zamówiliśmy nowy pokrowiec, bo jakoś trzeba było tą bujaczkę zabezpieczyć. Ten pokrowiec przyszedł i 2 dni temu, to było wieczorem, gdzieś koło 20, 21, stwierdziłem, że no chyba przydałoby się przykryć, bo miało tam w nocy padać. No i przykryłem, ale przez to, że było ciemno, nie dałem rady go zabezpieczyć. Okazało się, że niestety...
Ale ja wychodząc z domu mówiłam Karolowi, jak ma to zrobić, on powiedział okej, okej.
No tak, no bo ja wiedziałem, jak to zrobić, Natalia, ale było ciemno i nie było dobrze tego widać, więc stwierdziłem, że ten pokrowiec zabezpieczy, wiecie, kolejnego dnia, jakoś przymocuję go tak, żeby no już więcej go nie wywiało, ale jak widzicie, bujaczka znowu <laughs> Znowu jest bez pokrowca. Sytuacja wyglądała tak, że wczoraj oglądając Love Never Lies na Netflixie, nagle usłyszeliśmy, że bardzo mocno wieje. Wtedy przypomniało mi się, że no zapomniałem zabezpieczyć ten pokrowiec i wyszedłem na balkon, ale <laughs> niestety tego pokrowca już nie było.
Ja w pierwszym momencie myślałam, że Karol sobie żartuje, bo ja nie wiedziałam, że on tego nie przetwierdzi.
Tak.
Ja mówię, ha, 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 Karol, ale śmieszne.
Ej.
A on nagle mówi, nie no, ale serio, Natalia, ja go nie przemocowałem.
No serio.
A ja mówię, nie no, nie wytrzymam.
Ale Natalia, jak to jest możliwe? Wytrzymał nam praktycznie cały rok, nic się nie działo.
Ale to czemu nie mogłeś go zamocować następnego dnia?
No, zapomniałem go zamocować. Jak usłyszałem wiatr, to już szedłem.
Ale w ogóle mogłeś wziąć to następnego dnia wszystko.
Nie, to już za ciemno było. Dla mnie najdziwniejsze jest to, że praktycznie przez cały rok nic się nie działo. Teraz na wyjeździe nagle nam zniknął. Wczoraj nagle nam zniknął i Natalia, ja mam jakieś podejrzenia, czy to na pewno wiatr robi. Może to, nie wiem, jakiś...
Może ktoś z dronem przylatuje i zabiera.
Może ktoś właśnie przylatuje dronem i nam jakoś kradnie ten pokrowiec, bo to jest niemożliwe, żeby dwa razy w ciągu tygodnia ten pokrowiec wywiało.
No ja się, widzowie, tak wkurzyłam wczoraj na Karola, bo gdybym nie prosiła go, żeby to zrobił, ja mu nawet tłumaczyłam, jak on ma to zrobić, on mówi, wiem, wiem, zaraz to zrobię.
No bo wiedziałem! Nie, nie powiedziałem, że zaraz to zrobię. Nie powiedziałem czegoś takiego, bo wiedziałem, że tego nie zrobię, dlatego że było ciemno.
Nie, ale jak ja przyszłam, to nie powiedziałeś, że tego nie zrobiłeś w ogóle.
No bo nie pytałaś już, no to <laughs> stwierdziłem, że zrobię to następnego dnia, ale widzowie, była taka afera balkonowa, że nie pytajcie.
Wczoraj umawialiśmy się z Filipem i mówiłam, że jak przyjdą, to Karola może już dzisiaj nie być, ale
Bez kitu, ty mi taki dym zrobiłaś, Natalia, jakiś pokrowiec.
nie będzie, bo musisz iść do sklepu, bo okazało się, że musimy mieć mąkę typu 650, 750, a mamy 450. Dobra, Karol wrócił z mąką, ale w ogóle jest tyle ciasta, że Thermomix chodzi. On się normalnie tak przesunął, na to trzeba uważać z Thermomixem, bo jak on wyrabia dużo ciasta, to potrafi się delikatnie przemieszczać.
Bez kitu. No jak... Tak, on skacze i chodzi, więc jak będziecie mieli, to nie kładźcie na granicy tej blatu.
No.
Słuchajcie, Natalia tam działa w kuchni. Ja przyszedłem teraz do naszej montażowni, żeby zmontować TikToka, bo musimy wrzucić właśnie na naszego Sweet Planetowego TikToka kolejnego TikToka. Bo jak widzicie, Sweet Planet na TikToku jest mega aktywny, mamy już 146 tysięcy obserwujących i tak średnio co 2 dni staramy się jakiegoś TikToka wrzucić. Jak widzicie, no niektóre robią naprawdę kosmiczne liczby. O, tutaj na przykład 1 100 000 wyświetleń, ale no to dlatego, że pakowaliśmy wasze zamówienie za 427 zł. I dzisiaj właśnie wrzucamy kolejnego shortsa z tej serii, tylko tym razem będzie zamówienie za ponad 5 stówek. Już czekam na komentarze, że sami sobie robimy takie zamówienia, bo parę razy już takie komentarze się pojawiały i no nie no, na szczęście nie musimy, widzowie, sami sobie zamawiać, żeby potem nagrywać to na TikToku. Oczywiście wiadomo, że zamówień za 400-500 zł jest w miesiącu kilka, bo z reguły jak widzicie, o, są to tego typu kwoty, to są zamówienia dosłownie ostatnie, nie? Z dzisiaj. Tutaj po lewej to okienko jest specjalnie, bo zasłaniam imię i nazwisko osób, które zamawiają, bo wiadomo, RODO. I zwróćcie uwagę, że takie standardowe zamówienia są w okolicach, nie wiem, 70, 80, 50 zł, ale o, zdarzają się takie jak na przykład to za 258, o, tutaj za 367, jakieś 101, więc jak widzicie, no tych zamówień jest naprawdę całe mnóstwo, są one bardzo różne, ale to nie jest tak, jak niektórzy nam na TikToku zarzucają, że sami sobie robimy te zamówienia i potem, wiecie, pakujemy je właśnie na naszym profilu, bo no na szczęście nie musimy tego robić. Gdybyśmy tak robili, to prawdopodobnie nasz sklep już by upadł, a jak widzicie, dalej się trzymamy, dalej się bardzo szybko rozwijamy, więc no idę właśnie montować paczuszkę za 5 stówek i zobaczymy, czy będą takie komentarze.
No dobra, shortcik zmontowany, jak widzicie już się renderuje, zaraz będę go wrzucał, ale jest 18:28, więc zaraz też będzie film z Mariką, bo mają być u nas na 19. W takim razie idę szybko ogarnąć chatę, odkurzę, wytrę takie wiecie, kurze gdzieś tam z brzegu, tam gdzie będziemy siedzieli i zaraz też zobaczymy, jak tam idzie Natalii gotowanie.
Okej, zdążyliśmy nawet przed czasem. Marika z Filipem się delikatnie spóźnią, więc stawiamy.
Delikatnie, dzisiaj mocno, wyjątkowo, bo to my zawsze się spóźniamy, ale dzisiaj oni, ale bez kitu, odegrali się.
Odegrali się na nas, Karol. Ale nasza pizza turecka jest już w piekarniku, precelki też są gotowe i Karol, ja czekam z drinkiem, bo potrzebuję soku z limonki i czekałam na ciebie.
A, dobra, to czekaj już, tylko żeby nie było, zdążyłem tutaj sprzątnąć, tak? Elegancko wszystko przygotowałem, o, no dobra, to nie ja robiłem, to robiła Natalia, ale mamy tu kącik sweet planetowo nachosowy, tylko nachosów jeszcze nie ma, są 4 sosy, ale nie ma nachosów, bo no je wsypiemy później. Ale dobra, Natalia, czas przetestować to cudeńko, zobaczymy, widzowie, jak to będzie szło, bo no mam nadzieję, że te 7 dych nie pójdzie na marne. Dobra, uwaga, widzowie, wszystko podłączone, więc idzie chyba coś, czy nie?
Jakieś kropelki lecą.
No, coś tam idzie, jest dobrze, widzowie, przynajmniej nie muszę sam <laughs> tego kręcić. Witamy was kolejnego dnia, w sensie ja was witam, bo Natalia właśnie się ogarnia. Jest godzina 14:13, a ja dalej w piżamie. I stwierdziłem, że wezmę kamerę, bo chcę wam coś pokazać. Jak widzicie, na przedpokoju jest odkurzacz, jest też, o, rozsypane konfetti, dlatego że Filip z Moniką zrobili mi wczoraj niespodziankę i przychodząc odpalili konfetti, no, z okazji 2 milionów subów. Dostałem od nich też prezent, tutaj w środku były dwie rzeczy, ale no jednej już nie ma, dlatego że była tam butelka whisky, którą wczoraj już otworzyłem, a druga rzecz to jak widzicie, czekajcie, zestaw Lego Minecraft. Ostatnio układałem najwyższe Lego na świecie, czyli to wieżę Eiffla i chyba stwierdzili, że właśnie z tej okazji kupią mi Lego Minecraft, a Minecraft dlatego, że no jak pewnie część z was wie, w 2012 roku właśnie od nagrywania Minecrafta zaczął się mój kanał. Wczoraj w sumie już nic dla was nie nagrywaliśmy, żałuję, że nie pokazaliśmy wam tej pizzy tureckiej, bo wyszła naprawdę super, chociaż tak naprawdę widzieliście ją jeszcze przed wstawieniem do piekarnika. Po wyjęciu posypaliśmy jeszcze kolendrą, więc była taka fajnie, wiecie, u góry zielona i smakowała naprawdę 10 na 10.
Była mega dobra.
Mega dobra, nie była?
No, chociaż ty mówisz na początku, że jest średnia.
No tak, bo pierwszy gryz był taki sobie, ale jak wziąłem do tego sosik pomidorowy, sosik czosnkowy, jeszcze ta kolendra, to serio było to bardzo dobre i spróbujcie kiedyś, jeśli będziecie mieli okazję. I ogólnie wczoraj było na spokojnie, jest tak późno dlatego, że poszliśmy spać po czwartej. Filipy siedziały u nas tak chyba do 3:30 jakoś tak. Potem zanim się ogarnęliśmy, zanim wiecie się położyliśmy, to no było po czwartej, Natalia wstała przed 10, ja wstałem przed 12. Obejrzeliśmy sobie trochę YouTube'a, no i jest aktualnie godzina 14:13, Natalia się ogarnia, ja też chcę się ogarniać i no za chwilę będziemy musieli nagrywać film do mnie.
Okej, ja w końcu się ogarnęłam, zakręciłam sobie włosy. Ostatnio tak się przyzwyczaiłam do siebie w kręconych włosach, że codziennie sobie je kręcę. Ale wczoraj jak w kuchni przygotowywaliśmy kolację, to mówiłam wam o szmince, którą mam na ustach i która w ogóle się nie rozmywa. Była to szminka, właściwie błyszczyk Bourjois Rouge Velvet Ink i ja na co dzień używam tej i ona jest w takim neutralnym kolorze i ona ma numerek 04, a ta, której wczoraj użyłam, wygląda tak i ma numer 09. I te błyszczyki są o tyle fajne, że je można mieć cały dzień na ustach i one w ogóle się nie zdzierają. Jak pomalowałam się ostatnio zwykłą czerwoną szminką, to po godzinie miałam normalnie tak tutaj porozmazywane dookoła, a wczoraj nic się z nią nie działo. Słuchajcie, Karol właśnie mnie zawołał, że zamawiam jakiś prezent na Dzień Kobiet.
Zamówił już.
Już?
Natalia, ja nie mogę patrzeć na ciebie, nie? W sensie nie to jak wyglądasz czy coś, tylko nie mogę patrzeć jak ty z tą kamerą, wiecie, Natalia nagrywa, trzyma tą kamerę i po 10 sekundach oła, oła, moja ręka i musi minutę odpoczywać, zanim znowu ją weźmie. Stwierdziła Natalia, że z racji tego, że za 3 dni, gdy to nagrywamy, jest Dzień Kobiet, to zrobię ci prezent i zamówię ci obiektyw, który będzie po pierwsze lżejszy, a po drugie będzie...
Na Dzień Kobiet? Ja chciałam pędzle.
No ale poczekaj, a po drugie będziesz miała szerszy kąt widzenia, w sensie będziesz miała, wiesz, lżejszy aparat i nie będziesz musiała aż tak bardzo wystawiać ręki, żeby nagrać siebie, żeby to dobrze wyglądało, no.
Serio? O, to mega fajne, bo ja teraz tak wystawiam rękę, że ona mi się normalnie trzęsie po chwili.
No właśnie, widzowie, to jest masakra. W ostatnim filmie próbowaliśmy ten mały aparacik na samym końcu, ale jakość tam była tragiczna. Jak zobaczyliśmy to w montażu, to stwierdziliśmy, że nie ma opcji.
No, on tylko daje radę, jak jest jasno.
Tak, no jak teraz patrzę na Natalię, słuchajcie, jak ona, wiecie, dosłownie nagrywa 10 sekund, a potem musi minutę odpoczywać, to Natalia mi się szkoda zrobiło i będziesz miała fajny prezent.
A to, Karol, nie jest tak, że to jest też prezent dla ciebie, bo ty też będziesz używał tego obiektywu?
Nie no, widzowie, wiadomo, że jak już ten obiektyw zamówimy, to ja też będę z niego korzystał, ale zamawiam go tak w 70% z myślą o Natalii, a tylko w 30% z myślą o mnie, bo serio nie ma małych i dobrych aparatów, naprawdę. To jest ten problem, że nawet jakbyście chcieli wydać pieniądze na mały, dobry aparat, no to nie ma. Wszystkie takie droższe aparaty są już ciężkie i przez to Natalia nie daje rady, więc Natalia poza tymi pędzlami będzie miała też drugi prezent w postaci obiektywu. W sumie to razem będziemy mieli, bo ja też trochę z niego skorzystam, więc w tym roku prezent na Dzień Kobiet jest i dla Natalii, i dla Natalii, i trochę dla mnie.
W takim razie, widzowie, w następnym odcinku zobaczymy, czy w ogóle ten obiektyw przyjdzie i jak przyjdzie, to czy będzie faktycznie lżejszy i czy będzie fajnie to wyglądało na kamerze.
Nie no, przyjdzie na pewno Natalia, bo ma być chyba 7, więc nawet dzień przed Dniem Kobiet będziesz miała prezent.
No to kolejny odcinek zaczniemy tamtym obiektywem, zobaczymy, czy faktycznie będzie różnica, więc subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić, zostawiajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara.